Kasiu, to takie pytanie. Jak długo tworzy się Customer Journey?
To, ile czasu tworzymy Customer Journey, zależy od tego, jakie dane w ogóle posiadamy. Oczywiście, jaki jest proces samej usługi, czy też produktu, który analizujemy na ścieżce klienta. Jak wiele jest scenariuszy działania konkretnych grup docelowych. Czyli wyobrażam sobie to tak jak z naszych doświadczeń, że możemy stworzyć mapę w kilka godzin podczas warsztatów, jeśli bierzemy jako na tapet, bierzemy tylko i wyłącznie jakąś jedną usługę nieskomplikowaną dla na przykład jednej grupy docelowej, która działa najczęściej tylko w jednym scenariuszu, czyli nie ma gdzieś w tych aktywnościach różnic w zależności na przykład od kanałów czy punktów styku.
No tak. Jasne.
Ale też tworzyłyśmy takie mapy, które tak naprawdę powstawały tygodniami.
Tak.
I oczywiście wtedy, kiedy ten czas się wydłużał, wydłużał się poprzez to, że najpierw założenia, które zostały spisane, czyli jak my sobie wyobrażamy tą ścieżkę, musiały być zweryfikowane przez dostarczenie danych. Żeby te dane zdobyć, trzeba było wykonać pewne badania. Na przykład przeanalizować dokładnie narzędzia analityczne, tutaj przykładowo to, jacy użytkownicy i w jaki sposób
Korzystają w ogóle z usług.
pojawiali się na stronie www czy w jakichś innych miejscach, jak korzystali z usług, w których momentach następował ten proces decyzyjny, czyli gdzie wtedy byli, jakie aktywności podejmowali, w jakim kanale to następowało. I rzeczywiście w momencie, kiedy te dane zostały dostarczone, można było dopiero je przenieść, zweryfikować, czy rzeczywiście te aktywności, które sobie wcześniej na mapie stworzyliśmy, są właśnie takie, żeby po prostu zostało to zweryfikowane. Także może to trwać kilka miesięcy, kilka tygodni, może to trwać kilka godzin, w zależności od celu i tych scenariuszy i danych, które posiadamy.
Powiedziałaś taką ciekawą rzecz, na którą zwróciłam uwagę, że sam proces to nie jest tylko i wyłącznie stworzenie mapy i przeniesienie tam wszystkich rzeczy, które mamy, tylko właśnie zwróciłaś uwagę na to, że musimy się do niego przygotować, dlatego ten proces nie możemy zamknąć w 2 godzinach, ale musimy na niego patrzeć kompleksowo i też to zakończenie, o którym też mówiłaś, czyli właśnie jak będziemy to mogli wykorzystać. Czyli musimy patrzeć na to bardzo kompleksowo i dlatego to czasami trwa dłużej, ale może i dobrze, bo dzięki temu też mamy więcej możliwości do sprawdzenia siebie i poanalizowania.
Dokładnie. I nie opieramy się tylko na założeniach, które najczęściej prowadzą nas do często błędnych też kierunków i dlatego często myśli się o Customer Journey jako narzędziu, które niekoniecznie jest efektywne, ale to właśnie poprzez to, że niekoniecznie dobrze przygotowujemy się, czy w trakcie tego procesu pracy nad nim opieramy się na konkretnych danych, czy na konkretnych elementach, które nam pozwalają stwierdzić, że tak, to jest dokładnie ta aktywność, czy dokładnie ten konkretny element.
Tak.